Ranking najtańszych kredytów hipotecznych styczeń 2022. Zaczynamy! Cześć, witam Cię u mnie na kanale. Ja nazywam się Ronald Szczepankiewicz. Witam Cię również w najnowszym styczniowym rankingu najtańszych kredytów hipotecznych. Dzisiaj omówimy sobie pełne zestawienie wszystkich banków, które mają po prostu najtańsze kredyty hipoteczne związane z kredytami na zakup nieruchomości, żeby tam zamieszkać, czy też jeżeli chcesz kupić nieruchomość i ją wynająć, to też oczywiście ten ranking jest dla Ciebie. Pamiętaj, że jak co miesiąc, tak i tym razem opublikowaliśmy dwie wersje rankingu. Oczywiście Ty w tym momencie oglądasz mnie lub słuchasz na YouTubie, ale pamiętaj, że to nagranie jest, pełna jego wersja znajduje się w, można powiedzieć, wersji PDF. Mamy dwie wersje PDF tego rankingu, krótką wersję dla osób ceniących swój czas, także jeżeli gdzieś jesteś, nie masz możliwości słuchania, chciałbyś poczytać, to otwórz w opisie pod filmem, masz link do wiadomości, otwórz wersję skróconą, masz po prostu sam konkret, tabelka, nasz komentarz, wiesz co jest najlepsze i cześć. Natomiast jeżeli chciałbyś dowiedzieć się więcej, dużo więcej na temat samego procesu związanego z kredytem, czy też danej oferty, po prostu chciałbyś poznać nasz know-how, no to już wiesz gdzie szukać, opis pod filmem, zajrzyj do pełnej wersji rankingu w formie PDF. Warto również wspomnieć, co może dla niektórych zabrzmi dość kontrowersyjnie, ale powiedzmy sobie wprost, nie jesteśmy fanami rankingów kredytowych. Zewsząd bombardowani jesteśmy ciągle tymi samymi parametrami, najniższa rata, najniższa prowizja, najniższa marża, chociaż to też nie zawsze, najniższy koszt początkowy, dlatego jak zawsze do rankingu podchodzimy w inny niż wszyscy, czyli w praktyczny sposób. My tutaj, mówiąc my, mam na myśli swoją osobę oraz oczywiście mój zespół, ponieważ my pomagamy osobom takim jak Ty uzyskać najlepszy kredyt mieszkaniowy. My stawiamy w naszym rankingu na cenę kredytu w oparciu o konkretny parametr, czyli koszt kredytu po pierwszych 5 latach od uruchomienia. O tym, dlaczego pierwsze 5 lat, to za chwilę, natomiast drugi parametr, na który my stawiamy, to oczywiście ocena subiektywna, której istotą są warunki współpracy z danym bankiem, czyli może się okazać, że na pierwszym miejscu jest bank, który ma oczywiście najniższe koszty całkowite po pierwszych 5 latach od uruchomienia, ale o czym dowiesz się z tego rankingu. Według mnie to niekoniecznie musi być najlepszy bank, do którego złożyć warto wnioski z różnych względów. Także ja już nie przedłużam, powiem jeszcze tylko tyle, że jak w każdym innym filmie u mnie na YouTube jest rozpiska na dole pod filmem w opisie, masz możliwość przeskoczenia już do konkretnej frazy związanej, do konkretnej, nazwijmy to może nie frazy, tylko fazy tego odcinka. Także jeżeli chcesz, to tam przejdź. A ja jeszcze, zanim przejdę do samego rankingu, opowiem, skąd wziął się ten parametr właśnie tych pierwszych 5 lat. Zanim jednak dojdę do tych 5 lat, najpierw chcę Ci wytłumaczyć, dlaczego nie patrzymy na ranking, czy też na kredyty przez pryzmat 30 lat, czyli najczęściej wybieranego okresu kredytowania, czy też najczęściej wybieranego parametru porównywania ofert kredytowych, bo tak działają inne rankingi, biorą całkowity koszt kredytu przez 30 lat, porównują ze sobą i wybierają najlepszych. No my tak nie działamy, my skupiamy się po prostu na ofertach, patrząc, jak będą one wyglądały przez pierwsze 5 lat spłacania. No, dlaczego 5 lat? No, po pierwsze, okres pierwszych 5 lat to okres, w którym rata jest najbardziej niestabilna. No, dzieje się tak, gdyż w tym czasie na wysokość raty bardzo duży wpływ mają obowiązkowe produkty dodatkowe, takie jak ubezpieczenie na życie, ubezpieczenie od utraty pracy, ubezpieczenie do momentu wpisu hipoteki i tak dalej, czy też ubezpieczenie niskiego wkładu własnego. Ponadto często okres pierwszych 60 miesięcy to minimalny wymagany okres utrzymywania stałych wpływów na rachunek, czy też określonych obrotów kartami, a niestosowanie się do tych wymogów oznacza często wzrost marży, a w konsekwencji oczywiście raty. Kumulacja wspomnianych czynników powoduje, że to właśnie w tym początkowym okresie finansowe skutki wyboru oferty są najbardziej odczuwalne. Po drugie, w przypadku bardzo dużego grona naszych klientów okres pierwszych 5 lat po uzyskaniu kredytu to czas zmian sytuacji rodzinnej i zawodowej. No, zmiany te niejednokrotnie wiążą się z koniecznością zmiany lokum, a w konsekwencji do pożegnania się z aktualnym kredytem. I w końcu, po trzecie, no, kryterium kosztu kredytu po pierwszych 60 miesiącach idealnie, po prostu idealnie nadaje się do wstępnej, podkreślam wstępnej, bo to jest jeden z dwóch parametrów, drugi to subiektywna ocena, czyli idealnie ten parametr nadaje się do wstępnej oceny atrakcyjności ofert, no i wyłonienia oczywiście tych najlepszych. Także w tym rankingu nie znajdziesz dziesiątek wariantów i lawiny odmian tej samej oferty, pokazujemy tylko jedną, najtańszą ofertę dla każdego banku. Ok, zatem przechodzimy już do samego rankingu, gdzie udać się po kredyt z 10% wkładem własnym dla oprocentowania zmiennego. Przed sobą masz tabelkę, w której pokazujemy taki przykładowe oferty dla kredytu na 300 tysięcy złotych. Ten parametr jest bardzo ważny, ponieważ dotyczy każdego tutaj rankingu. No i tak to po prostu wygląda. Natomiast co ważne, dla zwiększenia przejrzystości, no i lepszego porównywania ofert, w tej edycji rankingu, w zasadzie w poprzedniej również, wszystkie wyliczenia wykonywaliśmy na, można powiedzieć, ujednoliconych stawkach WIBOR. No, dla ofert opartych o WIBOR 3-miesięczny przyjęliśmy stawkę 2,63%, czyli uwzględniliśmy styczniowe podwyżki, które miały kilka dni temu miejsce, a dla WIBOR 6-miesięcznego stawkę no, blisko 3%, to jest 2,98%. No, było to oczywiście konieczne ze względu na bardzo zróżnicowane tempo aktualizacji stóp procentowych, czyli w jednych bankach WIBOR 3-miesięczny był na poziomie 2,50, w innych 2,63 i z pozoru wyglądało na to, że ten pierwszy jest tańszy, no ale nie do końca, ponieważ i tak koniec końców te WIBORy będą zrównane. Także my od razu te WIBORy we wszystkich bankach po prostu zrównaliśmy do jednego mianownika.
Także tak to wygląda. Skład pierwszego w 2022 roku podium otwiera oferta Santander Banku. Po raz kolejny suma atutów w postaci atrakcyjnej, choć nie najniższej w zestawieniu marży kredytowej, braku kosztów związanych z prowizją za udzielenie kredytu oraz dobrze wycenionego ubezpieczenia na życie, no, zapewnia pozycję lidera. No, Santander jest niesamowity, ponieważ w zasadzie chyba od roku jest zawsze w czołówce. Wcześniej też był bardzo dobry, ale to od roku to naprawdę jest niemal cały czas na pierwszym miejscu na podium. No, wyliczony przez nas całkowity koszt po 60 miesiącach jest najniższy w stawce i wynosi 83 125 zł. Innymi słowy, utrzymanie kredytu o wartości 300 tysięcy złotych w analizowanym okresie co miesiąc kosztuje nas 1385 zł. No, są to wszystkie koszty, które generuje kredyt bez raty kapitałowej, uśrednione do miesięcznego kosztu. Pozycja wicelidera przypada mBankowi. Tu także mamy do czynienia z ofertą bez prowizji, za to z bardzo dla tego przedziału wkładu własnego atrakcyjną marżą kredytową. W najnowszej odsłonie swojej sztandarowej promocji wybrani klienci mogą otrzymać kredyt z marżą na poziomie zaledwie 2,35% kontra 2,49% w Santanderze, czy też 2,90% w Millennium. No to jest naprawdę spora różnica. Cały efekt wow psuje jednak połączenie najdroższego na rynku ubezpieczenia na życie oraz wysoki koszt ubezpieczenia pomostowego. No jest to 50% więcej niż rynkowy standard. W przypadku mBanku koszt po 60 miesiącach wynosi 84 338 zł, to jest około 1406 zł miesięcznie. No, warto tutaj jeszcze się zatrzymać. O co chodzi z tym ubezpieczeniem pomostowym? No, bank uruchamia Ci kredyt, nie ma jeszcze zabezpieczenia w postaci wpisu banku do hipoteki. Zanim ten wpis nastąpi, no to Ty potrzebujesz płacić wyższe ubezpieczenie. W takich, można powiedzieć, skrajnych przypadkach nawet 12 miesięcy będziesz na to czekać, więc ten koszt tego ubezpieczenia to po prostu podnosi Tobie ratę. No i im dłużej, im to ubezpieczenie jest wyższe, czyli tak jak tutaj właśnie w mBanku, no to zdecydowanie wpływa to również na atrakcyjność oferty. Także no mBank najniższa marża tutaj na podium, no ale wysokie inne koszty, co spowodowało, że no jednak nie jest na miejscu numer 2, tylko na miejscu numer 1, tylko na miejscu numer 2. Natomiast trzecie miejsce, czyli miejsce, które zamyka styczniowy ranking, jeżeli chodzi o podium, no to miejsce należy się Alior Bankowi, dzięki wprowadzonej na początku stycznia ofercie specjalnej. Obecność banków w top 3 może być dla niektórych dość nieoczekiwana. Alior zawsze gdzieś tam był na samym końcu, zwłaszcza jeżeli weźmiemy pod uwagę konieczność zapłacenia 2% prowizji oraz najwyższy na rynku koszt ubezpieczenia pomostowego, 2,5 razy wyższy od średniej. Sytuację od strony kosztowej ratują jednak dobra marża 2,5% oraz brak kosztów związanych z koniecznością zakupu ubezpieczenia na życie. Nasze wyliczenia pokazują, że połączenie powyższych elementów generuje koszt po 60 miesiącach na poziomie 87 884 zł, czyli około 1465 zł miesięcznie. Jeszcze raz porównamy. Pierwsze miejsce Santander 1385 zł, później mamy mBank 1406 miesięcznie i Alior 1465 zł. Także różnica w okolicach 80 zł między pierwszym a trzecim miejscu na podium. Analizując wyniki, zwróćcie jeszcze proszę koniecznie uwagę na następujące ograniczenia dotyczące dostępności ofert. Oferty Santandera i mBanku dostępne są jedynie dla wybranych klientów osiągających dochody w wysokości określonej przez bank. Często zbliża się ta wartość do 10 tysięcy złotych na rękę. Z kolei w przypadku Alior Banku dostępność dotyczy klientów z określonym poziomem tzw. scoringu bankowego. Nie mamy oczywiście do niego dostępu, to gdzieś tam ten algorytm wylicza, czy jesteśmy, można powiedzieć, atrakcyjnymi klientami dla Alioru i wtedy dostaniemy taką, a nie inną marżę. Takie działanie ma już od wielu, wielu lat Alior, także tam to jest niestety normą. Kredyty w pozostałych instytucjach oferowane są bez takich ograniczeń. No może więc się okazać, że jeżeli nie uzyskujesz dochodów niezbędnych do utrzymania statusu klienta Select w Santanderze, Intensive Banku, czy też nie zaliczasz się do grupy scoringowej S01 w Aliorze, to propozycje PKO, PKO BP czy też Millennium będą po prostu dla Ciebie bardziej korzystne. Gdzie udać się po kredyt z 20% wkładem własnym dla oprocentowania zmiennego? Także w przypadku ofert z 20% wkładem własnym, a więc na LTV 80%, wszystkie wyliczenia wykonywaliśmy na ujednoliconych stawkach WIBOR. Dla przypomnienia, WIBOR 3-miesięczny ustawiliśmy na poziomie 2,63, a WIBOR 6-miesięczny 2,98. Jeżeli nie wiesz, dlaczego to robimy, to wiedz, że było to konieczne, żeby móc sprowadzić wszystkie te oferty do jednego wspólnego mianownika. Część banków uaktualniła już stopy procentowe po podwyżkach, część jeszcze nie, więc byłoby zagmatwanie i wyniki byłyby po prostu błędne. Także my już to zrobiliśmy za Ciebie, nie potrzebujesz tego robić. Zwróć uwagę proszę na tabelkę i na fakt, że dodatkowe 10% wkładu własnego, czyli łącznie 20%, powoduje spadek całkowitego kosztu kredytu po 60 miesiącach z około 83 tysięcy dla wkładu własnego 10% na około 72 tysiące. Oszczędzamy zatem blisko 11 tysięcy złotych. Innymi słowy, koszty, jakie generuje utrzymanie kredytu przez pierwsze 5 lat, zmniejszają się o ponad 13%. Liderem styczniowego zestawienia wśród ofert z wkładem własnym na poziomie 20% jest Santander Bank, <laughs> czyli to samo, co przy kredycie z minimalnym wkładem własnym. No, jak przystało na rankingowy numer 1 mamy do czynienia z ofertą, która łączy najniższą na rynku marżę kredytową, brak prowizji od uruchomienia oraz atrakcyjne cenowo ubezpieczenie na życie. Sam posiadam kredyt w Santanderze z moją żoną. Polecamy.
Dobra jakość obsługi posprzedażowej. No, jak pokazują nasze wyliczenia, koszt kredytu po 60 miesiącach wyniesie 71 930 zł, co oznacza, że miesięczne koszty związane z utrzymaniem kredytu w Santanderze, no nie liczymy tu oczywiście rat kapitałowej, wynoszą 1199 zł, no 1200 zaokrąglając. Po bardzo, ale to bardzo zaciętej walce na koszty, różnica na przestrzeni 60 miesięcy wyniosła niecałe 100 zł. Na pozycji numer 2 zameldował się tym razem Citibank, czyli można powiedzieć, że no ex aequo, miejsce pierwsze to Santander i Citibank. Obraz niemalże idealnego kredytu, brak prowizji za udzielenie, brak dodatkowych kosztów w postaci ubezpieczeń oraz praktycznie brak innych tak zwanych produktów dodatkowych, no nie licząc konta. Także jest to świetny bank pod tym kątem, natomiast zakłóca bardzo przeciętny poziom marży kredytowej. No, przyznajmy szczerze, marża 2,09 odbiega i to zdecydowanie od tego, co ona dzisiaj oferuje dość liczna konkurencja. 1,74% Santander, 1,85% mBank czy 1,94% PKO SA. W efekcie pięcioletni koszt utrzymania kredytu ukształtował się na poziomie 72 024 zł, no czyli 1200 zł miesięcznie, tak jak wspomniałem, to jest w zasadzie ex aequo. Numer 1 w tym rankingu z 20% wkładem własnym jest zarówno Citibank oraz Santander i powiem Wam, będąc dalej oczywiście szczerym, że jest to ciężki wybór. No, Santander w przeciwieństwie do Citibanku chętnie będzie finansować rynek pierwotny, który jest w budowie. Citibanku tego nie zrobicie, także to są już takie niuanse. Do tego typu właśnie szczegółów, jeżeli wiesz, która oferta Tobie pasuje, zapraszam do wersji PDF. Pełna wersja tego rankingu wraz z naszym know-how dotyczącym oferty danego banku, czy też tego, co tam dany bank sobie preferuje. Znajdziesz oczywiście to w opisie pod filmem. Wracamy do naszego rankingu. Warto pamiętać jednak, że no, skorzystanie z dobrodziejstw właśnie Santandera, czy też Citibanku, no, o tym właśnie chciałem też powiedzieć, że no wymaga po prostu spełnienia dodatkowych warunków. No, kryterium dochodowe w Santanderze w okolicach 10 tysięcy złotych, czy też wpływy na rachunek w określonej wysokości Citibanku. Tak to po prostu wygląda, czyli dobra oferta, ale niestety nie dla każdego. Podium zamyka zaktualizowana oferta Zima 2022 banku BNP Paribas z kosztem na poziomie 73 tysiące, no w okolicach 300 zł. Dotarcie do czołowej trójki było możliwe przede wszystkim dzięki zerowej prowizji za udzielenie i atrakcyjnej marży kredytowej 1,95. Teraz zwróćcie uwagę, 1,95 to jest już naprawdę nisko w kontekście tego, co się dzieje przy kredycie z tym 10% wkładem własnym. Stąd właśnie te 11 tysięcy złotych różnicy. No, wracając jeszcze do BNP, osiągnięcie lepszego wyniku skutecznie uniemożliwiło jedną z najdroższych stawek ubezpieczeń na życie. Reasumując, w przypadku BNP Paribas 7-miesięczny koszt kredytu na przestrzeni pierwszych 60 miesięcy wyniósł około 1222 zł. No i można narzekać, że drogie ubezpieczenie, że to, że tamto, ale jednak 22 zł różnicy to nie jest duża różnica. Z tej całej stawki Citibank oraz Santander mają dobrą jakość obsługi. O BNP Paribas się nie wypowiadam, ponieważ nigdy tam nie miałem problemu w zasadzie z nimi. Miałem tam kiedyś kredyt, ale jakoś specjalnie nie zapadli mi w pamięć. Także tak to wygląda, jeżeli chodzi o kredyty z 20% wkładem własnym i oprocentowaniem zmiennym. I tym sposobem dotarliśmy do kredytów z oprocentowaniem stałym. Za chwilę na ekranie będzie zmienia się ta tabelka, którą widzisz. Raz będą to kredyty ze stałym oprocentowaniem z 10% wkładem własnym, innym razem z 20% wkładem własnym. Także no tutaj chciałbym, żebyś wiedział, że ten sektor rynku wciąż według mnie, to jest moja subiektywna oczywiście, to jest subiektywne podejście do tego tematu, on wygląda wciąż bardzo atrakcyjnie. Ja jakby tutaj wypowiadam się z mojego punktu widzenia, a mój punkt widzenia jest następujący. Mianowicie, biorąc kredyt, chciałbym wiedzieć, jak opłacę ratę. Więc jeżeli wiem, że w najbliższym czasie będą podnoszone stopy procentowe, nie mam takiej pewności, ale zdaję sobie sprawę z tego, że tak będzie, ponieważ no, inflacja w grudniu była 8,6% i niewiele stanowi za tym, żeby ona zaczęła spadać. Raczej wszędzie retoryka jest taka w mediach, że przybijemy dwucyfrową liczbę, więc im wyższa inflacja, tym wyższe stopy procentowe. Więc jeżeli my mamy po czterech podwyżkach stopy procentowe na poziomie, mówię o WIBORze 3-miesięcznym w okolicach 2,6, to dalej jest ekstremalnie mało przy takiej inflacji. Więc jeżeli stopy procentowe pójdą do góry, mowa tutaj o wartości na przykład WIBOR 3-miesięczny na poziomie 5%, owszem, wszyscy, którzy mają kredyty, będą mieć problemy, może nie problemy, odczują po prostu to na racie. Więc jeżeli ktoś ma dzisiaj kredyt ze zmiennym oprocentowaniem i chciałby przerzucić się na kredyty ze stałym oprocentowaniem, to tak, tego typu kredyty są wyraźnie droższe, no bo mówimy tutaj o wartościach powiedzmy przy kredycie ze stałym oprocentowaniem z 20% wkładem własnym, to jest koszt całkowity po 60 miesiącach 85 tysięcy, a wcześniej przy kredycie ze zmiennym oprocentowaniem to było 72, zaokrąglając, no to mamy tutaj 14 tysięcy, no jak 13-14 tysięcy złotych różnicy. To jest dużo, ale pod warunkiem, że stopy procentowe będą na dzień dzisiejszy, znaczy będą dalej na takim samym poziomie, jak są dzisiaj. No nie oszukujmy się, nie będą. Więc jeżeli ktoś dzisiaj przejdzie na tego typu kredyt, bo można oczywiście, jeżeli posiadasz już kredyt ze zmiennym oprocentowaniem, przejść na stałe oprocentowanie, odezwij się do nas na kontakt@rmkredyty.pl. Kontakt jest też w opisie pod filmem. Pomożemy Ci w tym, możemy Ci pomóc też przenieść kredyt do nowego banku. Jeżeli chciałbyś zaciągać dzisiaj kredyt na zakup nieruchomości, to zdecydowanie chciałbym, żebyś zwrócił uwagę na kredyty ze stałym oprocentowaniem. One są droższe, ale tylko pod warunkiem, że nie będzie kolejnych stóp procentowych podwyżek kolejnych stóp procentowych, które według mnie są, no może niepewne, ale graniczą, prawdopodobieństwo graniczy z pewnością. I w takim momencie już nagle się okazuje, że kredyty ze stałym oprocentowaniem są świetne. Nie ma to już naprawdę żadnego znaczenia, że one jest tylko na 5 lub 7 lat w zależności od oferty, ponieważ nie mamy innego wyboru. Cieszmy się, że w ogóle w takich czasach jak dzisiaj, gdzie te stopy po prostu mogą w każdej chwili eksplodować, cieszmy się, że w ogóle mamy taką opcję, więc ja apeluję do Was, żebyście rozważyli ją pomimo tego, że jest po prostu droższa. I tak zamykam ten ranking. Uważam, że kredyty ze stałym oprocentowaniem są nadal bardzo atrakcyjnie oprocentowane i za kilka miesięcy będziemy mówić, że dzisiejsze te procenty, które tutaj mamy, a więc jest to na przykład 5,40 w BNP Paribas, oprocentowanie dla 20% wkładu własnego, czy też mBank 5,48. Za kilka miesięcy będziemy tęsknić, że to było tanie, trzeba było wtedy na to ze zmiennej na stałą stopę procentową przejść. W jednym z ostatnich komentarzy u mnie na kanale, komentarzu, który zrobił Greg K. Greg wspomina o tym, że po raz kolejny prosi o informację, w jakich bankach można uzyskać kredyt w walucie obcej. Więc Greg, specjalnie dla Ciebie przedstawię taką ofertę w tym momencie. Jest to, co masz przed sobą na ekranie, jest to fragment naszego raportu z rynku kredytów hipotecznych, który adresujemy bezpośrednio dla inwestorów w nieruchomości. Taki raport możecie dostać za darmo, jeżeli zapiszecie się na stronie rmkredyty.pl /newsletter. No ale jakby dochodząc do brzegu, oczywiście robimy też ranking najtańszych kredytów hipotecznych i jest też dział poświęcony właśnie bankom dla osób osiągających dochody w walucie obcej. Obcej oczywiście względem złotówek. I tak na ten moment możemy uzyskać kredyt w dwóch w zasadzie walutach, w euro i w dolarach. Ja wiem, że tutaj są jeszcze napisane korony norweskie, ale chciałbym, żebyście rozumieli, że ja od lat nie słyszałem, żeby ktokolwiek dostał kredyt w tej walucie. Także jeżeli chcielibyście spróbować w innych walutach, tych, które są tutaj wypisane, to oczywiście jest taka możliwość. Banki mają to w swojej ofercie, dwa konkretnie, PKO SA i Alior. Natomiast po prostu z braku osób, które chciałyby to zrobić, to nie możemy powiedzieć, czy takie rzeczy przychodzą. Natomiast na pewno przychodzą w euro i w dolarach, jeżeli posiadasz oczywiście źródło dochodu właśnie euro lub dolar. Także to jest oferta skierowana właśnie bezpośrednio do tych klientów, którzy zarabiają w takiej, a nie innej walucie obcej względem oczywiście złotówek. I teraz tak, jeżeli chodzi o wkład własny, minimalny wkład własny jest na poziomie 26%, mowa tutaj o Alior Banku dla euro lub też 35% dla dolarów. Maksymalny okres kredytowania to 30 lat. W PKO SA jest troszeczkę inaczej, ponieważ maksymalny okres kredytowania to 20 lat, ale wtedy wkład własny jest na poziomie 40% lub też okres 15-letni przy wkładzie własnym 30%. Przechodzimy w tej chwili do oprocentowania. Marża plus stopa procentowa daje nam oprocentowanie w skali roku. Marża, jak widzisz, w Alior Banku jest na poziomie 4,1% Dodajmy do tego stopę procentową na poziomie minus 0,56, mowa tutaj o Euriborze 3-miesięcznym, no to możemy mówić o oprocentowaniu w okolicach 3,5% lub też 3,6%, jeżeli mówimy tutaj o warunkach PKO SA. Wartym odnotowania jest fakt, że kredyt w euro, czy też w dolarze na dzień dzisiejszy jest niżej oprocentowany niż kredyt w złotówkach. No, jednak trzeba patrzeć na to też przez pryzmat innych jakby danych. No, kredyt w złotówkach jest oprocentowany dzisiaj w okolicach powiedzmy 4,5%, natomiast inflację mamy w okolicach blisko 9%, także tutaj, że tak powiem, redukcja tego kapitału jest znacznie wyższa niż w strefie euro, gdzie mamy oprocentowanie w okolicach właśnie tych 3,5%, a na przykład inflację w Niemczech w okolicach 6%. Także no to są takie niuanse, na które warto zdecydowanie zwrócić uwagę. No myślę, że najlepiej na ten moment zarabiać w euro, a spłacać w złotówkach takie kredyty. Jeżeli chciałbyś dowiedzieć się więcej na ten temat, masz na ekranie w tej chwili informacje, zapoznaj się z nimi na spokojnie. Ja już jakby tego tematu za bardzo nie poruszam. Wiem, że część osób z Was chciałaby w ten sposób działać, ma dochody z zagranicy, chciałaby kupić nieruchomość w Polsce, wraca z zagranicy lub też planuje taki powrót. Macie tam zdolność, chcielibyście wykorzystać w Polsce, więc jeżeli nie wiecie, w jaki sposób się za to zabrać, odezwijcie się proszę do nas, chętnie pomożemy. Działamy zdalnie na terenie całej Europy, w zasadzie całego świata. Także to wszystko w tym rankingu. Jeżeli macie pytania, piszcie je w komentarzach. Jeżeli czujecie potrzebę zakupu nieruchomości w kredycie, chętnie Wam w tym pomożemy. Działamy na terenie całej Polski. Nasza prowizja jest już wliczona w koszt uzyskania tego kredytu. Innymi słowy, jest koszt uzyskania kredytu za naszym pośrednictwem jest dokładnie taki sam, jakbyście poszli bezpośrednio do banków. Pamiętajcie o tym. Żadna tutaj rozmowa z nami nie jest odpłatna. Wszystkie są w ramach właśnie tego, że my dostajemy wynagrodzenie, jeżeli Wy dostaniecie kredyt, nie kosztuje Was to żadnych dodatkowych pieniędzy. Także zapraszam do współpracy i jeżeli uważasz, że ten materiał jest wartościowy, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję, by być na bieżąco. Także żegnam się z Wami, do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!